Gotowi?
Tak!
Nie można tego zamówić przez internet? Ja wczoraj do dwunastej w nocy przeglądałam gazetki ze wszystkich marketów, Janeta. Miejmy nadzieję, że jeszcze nie wykupili. Mhm, na pewno. Rzucili się na te brokatowe plecaki z Biedry.
Brokatowy plecak z dinozaurem?
Są piękne rzeczy back to school. Wiesz, że mama ma oko. Mamo, ja widziałam, co ty pozaznaczałaś w tych gazetkach i oznajmiam ci, że będziesz to nosić sama. Piórnik w cekiny, futrzane notebooki i ołówki z piórkiem. Naprawdę. Mama ci zaznaczyła podświetlane buty.
Ale ja chcę podświetlane buty.
To nie jest mój brat. Mówiłam, że go podmienili w szpitalu. Ja nic nie potrzebuję. Wszystko mam z zeszłego roku i przeraża mnie twój konsumpcjonizm, mamo. Ulegasz reklamie i dajesz się zmanipulować ulotce wsadzonej do skrzynki? A wy jeszcze nie wyszliście się wybieracie jak mąż Ścibakowej do wojska. Jak poszedł, tak nie doszedł, ale też nie wrócił, no. Biedna kobiecina. Taka zgryźliwa dlatego pewnie jest. No właśnie wychodzimy. I co z tym tabletem, Janetka? Jakim tabletem? No mówiłam Janetce, że dołożę połowę na tablet, jak ty dasz drugą. Oni teraz w szkole bez tych tabletów to się nie mogą uczyć. To już nieaktualne, mamo. Janeta zaczęła walkę z konsumpcjonizmem. Jest najszczęśliwsza, jak nie wydajemy na nią pieniędzy.
Ale ja nie, babcia, mi możesz kupować dużo.